Dzień dobry, serdecznie witam. Analizuję sobie właśnie, jak wygląda niestabilność fotowoltaiki w Polsce w ciągu jednego dnia, bo często się mówi, że ta fotowoltaika jest tak niestabilna, że musimy cały czas trzymać w gotowości elektrownie węglowe, a przecież Polska jest dużym krajem, sześćset kilometrów od wschodu do zachodu i nie jest tak, że nagle chmurka zasłania nam całą fotowoltaikę. W związku z tym ta jej stabilność jest dość duża, ale to będzie całkiem inny film pokazujący Państwu, jak to wygląda. Teraz chciałem powiedzieć troszkę więcej o ankiecie. Cały czas odbywa się zbieranie danych. Mam już tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwie odpowiedzi od Państwa. One mogą być przeze mnie oglądane w ten sposób. Za chwilkę pokażę pierwsze analizy, które zrobiłem. Tak pod ten film, żeby pokazać Państwu, jakie fajne analizy mogę już wyciągnąć z tej dużej ilości danych, ale oczywiście ciągle zbieramy. Tak jak się umówiliśmy, zbieramy je do piątku, do ósmego października. Będę chciał na sobotę przygotować bardzo ciekawy film z tych danych. Bardzo dziękuję za wszystkie odpowiedzi i zachęcam jeszcze tych z Państwa, którzy nie wpisali się, o wpisanie się, ponieważ to nie jest czasochłonne, a naprawdę dzięki temu będziemy mogli fajne wnioski wyciągnąć. Proszę zobaczyć, większość instalacji, bo aż sześćdziesiąt jeden procent ma kierunek południowy i dzisiaj zajmę się tylko nimi, tylko kierunkiem południowym i aż osiemdziesiąt cztery procent z nich znajdują się na dachu, szesnaście procent na gruncie. Zobaczymy, jaka jest różnica między produkcją z dachu a produkcją z gruntu. Dane pobrałem do Excela. Troszkę tego jest, ale oczywiście Excel jest narzędziem na tyle wygodnym, że bardzo szybko można to było wszystko rozdzielić na poszczególne elementy. I oto obiecane dane. Tutaj mamy dachy skierowane na południe. Średnia produkcja K W H do K W P dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak to się rozkłada na obszarze Polski. A tu mamy instalacje położone na gruncie, też skierowane na południe. Średnia produkcja sto dwa, czyli większa o około dwa procent niż tych na dachu. I tak to się na poszczególne województwa rozkłada. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne krótkie filmiki. Do usłyszenia.